Gdy czekamy na wyjście na pastwisko. Tak, Czokuś czeka, Edek czeka. A na zdrówko, Czokulku, czy na zdróweczko? Elwisiątko, pogadasz ze mną? Wypuścić, nie wypuścić? No rusz dupę, kobieto. No, jakie głupie pytania zadajesz. My tu stoimy, czekamy, jak tacy wariaci. Już przepraszam, panowie, tak, widzę, że mielicie. Poczekajcie, ja się tutaj odwrócę. Proszę bardzo. Kto tu pierwszy wychodzi? Elwisiątko, Czokuś, Edzio, Sopelek, Lolisek i Pedruś! Pedruś, ty nie rób w natarciu. Aha, Czokuś się będzie tarzać. Ja już kąpieli muszę zażyć piaskowej. Mama, kurde. A jedna strona. Hopa. I szyja. I szyja. I teraz drugą stronę może bym zrobił. O, pięknie, robię drugą stronę. Trochę siwy dym, ale wiesz, fajnie jest. Kurde, poszli beze mnie. Idę za nimi, no stado mnie opuściło. No, widziałaś ich? Widziałaś? No niedobrzy tacy.